Jak zdobyć nowego Hubert Cata i jak to się stało, że niektórzy już go mają. Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Remi, a w tym odcinku, słuchajcie, przeanalizujemy sobie Hubert Cata, powiem wam o tym, jak możecie go zdobyć, o co chodzi w ogóle z Hubert Catem i co to jest, słuchajcie, za mega tajemniczy pet, słuchajcie, i jakie są sposoby właśnie na zdobycie Hubert Cata. W każdym razie na samym początku, słuchajcie, zanim zaczniemy, mam dla was ważne ogłoszenie, ponieważ, słuchajcie, część osób prosiła mnie, słuchajcie, żebym nagrywał wreszcie Adopt Me, słuchajcie, ponieważ przez długi czas nie nagrywałem i słuchajcie, postanowiłem, że założę nowy kanał Jeremi Roblox Plus, słuchajcie, do którego macie link w opisie i tam, słuchajcie, będą ogólnie inne gierki z Robloxa, na przykład Adopt Me oraz inne gierki z Robloxa. I ogólnie, moi drodzy, mam dla was mega fajny konkurs. Wystarczy, że tylko wejdziecie w ten kanał, czyli link w opisie, słuchajcie, Jeremi Roblox Plus i zasubskrybujecie ten kanał oraz w filmie na tym kanale napiszcie w komentarzu wasz nick z Robloxa, słuchajcie, to macie szansę wygrać Robuxy i będzie naprawdę wiele giveawayów, słuchajcie, Robuxa, więc pamiętajcie o tym. Link w opisie, słuchajcie, pod tym filmem, pierwszy kanał, słuchajcie, w link w opisie, po prostu wbijcie, zostawcie suba i napiszcie w komentarzu pod, pod tamtym filmem wasz nick z Robloxa i macie szansę wygrać Robux. Ale przejdźmy teraz w takim razie, moi drodzy, do Hubert Cata, czym on takim jest, słuchajcie, i jak go przede wszystkim, słuchajcie, zdobyć. W każdym razie pamiętajcie też, żeby koniecznie tutaj też zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, czy podoba wam się Hubert Cat, czy wam się nie podoba, słuchajcie, bo jestem mega ciekaw waszego zdania. W każdym razie, moi drodzy, Hubert Cat ogólnie jest mega tajemniczym petem, słuchajcie, który pojawia się naprawdę często w internecie i niektórzy, niektóre osoby, słuchajcie, pokazują, że go naprawdę zdobyły. Ale, moi drodzy, jest pewien sekret związany z Hubert Catem i o tym wam właśnie opowiem. W każdym razie, moi drodzy, na samym początku w ogóle przejdźmy do indeksu, ponieważ, słuchajcie, zobaczmy, czy w ogóle taki pet jest w indeksie. Słuchajcie, najbardziej sekretną sprawą, słuchajcie, z Hubert Catem jest to, że tego petu, słuchajcie, pra tego peta, słuchajcie, prawdopodobnie nie ma w indeksie. I zobaczcie, moi drodzy, że jak mamy indeks petów, słuchajcie, i mamy tutaj indeks, słuchajcie, różnych petów, to nie ma żadnego peta, który kształtem przypominałby właśnie, słuchajcie, Hubert Cata. W każdym razie zobaczmy sobie na pewno, słuchajcie, cały indeks, żeby nie było. I co, bo ogólnie ten Hubert Cat to jest taki, słuchajcie, podłużny pet, który jest taki dosyć mega dziwny. W każdym razie to jest taki, taki spłaszczony kot, taki podłużny, słuchajcie, kot. No i moi drodzy, mamy tutaj różne pety, słuchajcie, ale nie widać żadnego peta, słuchajcie, który kształtem przypominałby właśnie, słuchajcie, Hubert Cata. O, to jest coś w tym stylu, moi drodzy. Ale to jest Flamortus. W każdym razie, moi drodzy, taki ma kształt właśnie. No i zobaczcie, moi drodzy, że nic takiego nie widać. W każdym razie przejdźmy do tych najlepszych petów, słuchajcie, już mitycznych, legendarnych i zobaczcie, moi drodzy, że takich, słuchajcie, takiego peta w ogóle nie ma. Zobaczcie, mamy tutaj tylko huge pety, ale żadnego, słuchajcie, Hubert Cata, słuchajcie, po prostu tutaj nie ma w indeksie. No i co takiego się stało, słuchajcie, że ten Hubert Cat jednak jest i że ktoś, słuchajcie, go jednak zdobył. W każdym razie, zanim do tego przejdziemy, to otwórzmy sobie tylko jeden Mystery Bank i zobaczmy, słuchajcie, czy mamy szczęście, czy też szczęścia nie mamy. W każdym razie, dobra, e, Kuba Lądka. No w takim razie otwórzmy ten bank, zobaczmy, moi drodzy, mamy tutaj bank, uwaga. No i mamy tutaj bank, fajny, słuchajcie, całkiem bank, słuchajcie, takie casualowe pety, słuchajcie, nic takiego, w każdym razie, słuchajcie, fajny casualowy bank, pozdrawiamy, słuchajcie. W każdym razie, moi drodzy, okej, w takim razie, zanim w ogóle przejdziemy do tego, to jeszcze wam pokażę tylko jedną ważną rzecz, a propos, słuchajcie, Hubert Cata, ponieważ, słuchajcie, ogólnie mamy też takiego kota, słuchajcie, tajemniczego w Wojcie. No i część osób myślała, słuchajcie, właśnie, że ten pet, który tutaj jest, to jest właśnie Hubert Cat, czyli, moi drodzy, ten pet, który jest tutaj, to jest właśnie, moi drodzy, Hubert Cat, ale okazuje się, że to, słuchajcie, nie jest Hubert Cat, słuchajcie, tylko to jest coś w rodzaju takiego glitch cata, który, moi drodzy, jest w sposób Void Worldzie i on jest taki, słuchajcie, to jest taki jakby Void Cat, co nie, to nie jest, słuchajcie, Hubert Cat, więc żeby nie było, moi drodzy, ale ogólnie bardzo wiele osób, słuchajcie, na, na YouTubie pokazuje, że tego właśnie Hubert Cata zdobyła. No i przeanalizujmy, słuchajcie, sobie teraz parę takich rzeczy i zobaczmy, jak go możemy zdobyć. I ktoś, moi drodzy, kto nazywa się Son, słuchajcie, wstawił film właśnie, że on zdobył Hubert Cata i pokazuje, jak to zrobić, słuchajcie. I zobaczcie, jak on wygląda. I co jest, moi drodzy, najdziwniejsze w tym wszystkim, że ten Hubert Cat ma tylko trzy mocy, słuchajcie, tak, ma tylko trzy mocy, zobaczcie, jest on ogólnie ekskluzywem. Moi drodzy, ma on tylko trzy mocy i zobaczcie, jak on śmiesznie w ogóle wygląda. Ale, moi drodzy, ten pet ma ogólnie bardzo in, inne zastosowanie, jest mega naprawdę dziwny. W każdym razie, moi drodzy, zobaczcie, dokładnie tak on wygląda, zobaczcie, musimy w takim razie go ekwipować i unekwipować i zobaczcie, moi drodzy, jak on wolno w ogóle chodzi, ponieważ ten pet, moi drodzy, chodzi bardzo, ale to bardzo wolno. W każdym razie, moi drodzy, on tak dziwnie sobie podskakuje jeszcze i tak, zobaczcie, tak dziwnie, słuchajcie, ogólnie ma bardzo, bardzo małą moc, zobaczcie, i ogólnie każdy chce go mieć, to jest najdziwniejsze, moi drodzy. W każdym razie, zobaczcie, jak on wygląda, to jest moi cała rodzina w ogóle katów. W każdym razie, zobaczcie, moi drodzy, na to, że, moi drodzy, zobaczcie, ludzie oferują mu za tego, za tego, słuchajcie, Hubert Cata pięćset milionów, e, pięćset milionów, słuchajcie, diamentów i to jest naprawdę mega dużo. I zobaczcie, moi drodzy, teraz, że to on kosztuje tylko trzy, a ludzie oferują za niego pięćset milionów diamentów, słuchajcie, on jest ogólnie mega rzadki, ale to jest najdziwniejsze, moi drodzy, jest to właśnie, że, e, że zobaczcie, aha, teraz mu zniknął, jak rozumiem. Zobaczcie, kiedy opuścił serwer, stracił dane o swoich rzeczach i stracił, słuchajcie, sześć nowych mitykali. Aha, słuchajcie, mega dziwna sprawa. Jest też druga osoba, słuchajcie, która nazywa się właśnie Lightu i on, moi drodzy, też zdobył tego kata i zobaczcie, moi drodzy, na to. Ma on właśnie tego kota i zobaczcie, moi drodzy, jak on wolno idzie. I zobaczcie, moi drodzy, na to, ogólnie on jest teraz poza mapą tutaj i mówi właśnie o tym, że jak Pogcat i był on, słuchajcie, nie zdo- na początku był on, słuchajcie, niemożliwy do zdobycia. No i, moi drodzy, ogólnie, czy jest w ogóle szansa na zdobycie go i zobaczmy w takim razie sobie teraz. E, ale co jest, co, moi drodzy, jeżeli właśnie Hubert Cat działa podobnie jak Pogcat, czyli jest takim, słuchajcie, ukrytym petem w gierce, którego da się zdobyć, moi drodzy, ale jest to dosyć trudne i jest, moi drodzy, pewien sekretny sposób na to. W ogóle ciekawe, jak on w ogóle go zdobył, słuchajcie. Zobaczcie, spada sobie na samą, na sam dół i mówi o tym, że jest niemożliwy do zdobycia, słuchajcie, ale jakoś go zdobył, zobaczcie. Ale jakoś go zdobył, ale na samym początku zobaczmy. Zobaczcie, ma tego Hubert Cata, widzicie? Jest to i mówi o tym właśnie, że ten Hubert Cat jest bardzo dziwnym petem. No i różni się on bardzo od innych petów, ponieważ, moi drodzy, on ma bardzo dziwne właściwości, że zmienia swoją, zobaczcie, zmienia swoją wielkość. To jest, moi drodzy, pierwszy pet, który zmienia podobno swoją, słuchajcie, wielkość i jest on raz większy, a raz mniejszy, słuchajcie. I e, ogólnie, moi drodzy, ma on właśnie tylko trzy mocy, co jest najdziwniejsze. I, moi drodzy, teraz w takim razie mówi tutaj, czy Hubert jest możliwy do zdobycia w ogóle. I zobaczmy w takim razie, jaka jest odpowiedź. Mówi, że na razie nie, ale słuchajcie, jakimś cudem go ma, więc jestem naprawdę mega ciekaw, skąd on go ma. Zobaczcie, bo to jest faktycznie Pet Simulator, jestem naprawdę mega ciekaw, jak on go zdobył. No i, moi drodzy, mówi, że tutaj wiele youtuberów próbowało właśnie, próbowało rozwiązać zagadkę Hubert Cata, ale no nikomu chyba się to nie udało na razie. W każdym razie, co ciekawe, jest jeszcze jeden film, słuchajcie, Numerusa, który mówi o tym, słuchajcie, że zdobył Hubert Cata właśnie robiąc to. I zobaczcie, moi drodzy, że w E Q faktycznie ma tego, słuchajcie, Hubert Cata i wygląda to, słuchajcie, w miarę legitnie, ponieważ, słuchajcie, no wygląda, jakby to był faktycznie Pet Simulator, ale faktycznie zobaczcie, jaki on jest, jaki on jest teraz mały. Zobaczcie, zgadza się faktycznie ta teoria, że Hubert Cat zmienia swoją wielkość. Zobaczcie, jaki to jest mały, co jest w ogóle, ej, serio, zobaczcie. W każdym razie, zobaczcie, moi drodzy, on na samym początku jest bardzo mały, ale z czasem zwiększa, słuchajcie, swoją wielkość, czyli jest coraz, słuchajcie, większy. I zobaczcie, moi drodzy, że on go faktycznie depozytuje do banku. Aha, słuchajcie, depozytuje go do banku I teraz, moi drodzy, znika z tego banku chyba, widzicie? Ale jest jednak w tym banku, zobaczcie, faktycznie jest w tym banku, ale słuchajcie, jest to mega dziwna sprawa, bo naprawdę powiem wam szczerze, słuchajcie, że nie sądziłem, że, o, że zrobią peta, który będzie zmieniał wielkość, słuchajcie, z czasem. Jest, jest słuchajcie, coraz większy i tak na początku jest mało, później coraz większy. W każdym razie, moi drodzy, dowiedzmy się, jak w takim razie można go zdobyć. Zobaczcie, w każdym razie ekwipuję go i ja ekwipuję. Aha, słuchajcie, ciekawa sprawa w ogóle. Zobaczcie, teraz już patrzcie, duży jest teraz, co jest w ogóle, jaki teraz jest większy ten Hubert Cat, zobaczcie, wow. Co jest w ogóle grane, zobaczcie, ma tutaj, no dobra, okej, ma w takim razie tego Hubert Cata, idzie sobie teraz do o, The Voida, zobaczcie, tam gdzie też byliśmy, słuchajcie, no i zobaczmy w takim razie teraz, że e, idzie sobie do Voida i zobaczmy, gdzie teraz pójdzie w takim razie. Jestem mega ciekaw, słuchajcie, jaki, jaki jest sens, o widzicie, o, też pokazuję tego peta. Jestem mega ciekaw, słuchajcie, czy to jest, bo być może, słuchajcie, też jest jedna teoria o tym, że jest to, słuchajcie, taki jakby testowy pet od Big Games, słuchajcie, którego jakby Preston daje youtuberom pewnym, czy jakimś tam swoim znajomym, słuchajcie, po prostu, żeby go przetestować, słuchajcie, więc jest to jedna z teorii, która jest, słuchajcie, czyli to jest taki jakby testowy pet. Zobaczcie w ogóle, jak on wolno teraz idzie, no co jest, czemu on tak wolno idzie teraz, zobaczcie, co jest z tym petem, ej. Mega, słuchajcie, wolny pet, ale zobaczcie teraz, on tak znika i się pojawia, słuchajcie, to jest mega dziwne w ogóle. Aha, teraz ma w ogóle Huge Forest Wyvern, spoko, naprawdę, słuchajcie, aha, i teraz w ogóle już nie ma tego peta. W każdym razie, moi drodzy, aha, teraz po prostu zniknął ten pet, czy co? Ej, co jest grane serio z tym petem? On po prostu znika, czy nie znika? Aha, zobaczcie, nie ma teraz tego peta i leci teraz, zobaczcie, na dół, faktycznie, słuchajcie, do tych kształtów i zobaczmy w takim razie teraz, co takiego zrobi i uwaga, jest tutaj, no i co teraz, słuchajcie, zrobi? Aha, on, on tutaj idzie, ten hub, aha, on, on się nagle pojawia i idzie, spoko, słuchajcie. Czyli on sobie lata gdzieś tutaj pod mapą i trzeba go po prostu znaleźć, że co, słuchajcie? Nic z tego już nie rozumiem, czyli ten pet, czyli ten pet, słuchajcie, lata sobie gdzieś pod mapą i po prostu trzeba go gdzieś zdobyć i po prostu później się, jak, jak się go znajdzie, to on się pojawia, czy jak, słuchajcie, bo już nic z tego kompletnie, słuchajcie, nie rozumiem. W każdym razie, moi drodzy, wiem tylko, że ten pet jest jakoś, słuchajcie, związany z Voidem, że coś, słuchajcie, z Voidem trzeba zrobić, żeby właśnie tego peta zdobyć. No i moi drodzy, tutaj z tego, co widzimy, jednak da się go jakoś zdobyć, tylko pytanie, jak to zrobić, tak, słuchajcie, w praktyce. Aha, słuchajcie, mamy teraz indeks, właśnie, czy on jest w indeksie? Zobaczcie, moi drodzy, czy on jest w indeksie, to jest dobra, słuchajcie, ciekawa sprawa. Aha, słuchajcie, no i tutaj nie ma, aha, nie ma go, okej, czyli go nie ma w indeksie po prostu, spoko. Czyli nie ma go jednak w indeksie, zobaczcie. Czyli jednak, jednak, widzicie, jednak tego peta w indeksie nie ma, czyli słuchajcie, mieliśmy rację, w sensie, no nie było to głupie, że go nie ma w indeksie. Moi drodzy, zmienia jego nazwę, numerus, aha, słuchajcie, zmienia jego nazwę. W każdym razie, moi drodzy, już nie mam bladego pojęcia, jak z tego filmu, jak go zdobyć. Tylko że, słuchajcie, coś pod mapą trzeba zrobić. W każdym razie, moi drodzy, jedna teoria zakładała właśnie, jak zdobyć tego Hubert Cata. Słuchajcie, że trzeba było dotknąć, słuchajcie, że trzeba było dotknąć właśnie tego kota w Voidzie, który znajduje się, moi drodzy, tam, tam, tam w Voidzie. No i moi drodzy, trzeba po prostu było tam polecieć i go dotknąć i wtedy później się zdobywało, słuchajcie, tego właśnie e, Hubert Cata, miało się go, słuchajcie, w eku i trzeba było ogólnie wyjść poza mapę. Tylko widziałem, że ta osoba, słuchajcie, która zdobywała tego Hubert Cata, właśnie poleciała na sam dół tej mapy, ale wyszła, zobaczcie, tym miejscem. Zobaczcie, tutaj jak sobie pójdziemy, to dokładnie, słuchajcie, tym miejscem wyszła i tutaj, moi drodzy, jest też takie miejsce, gdzie podobno da się jakoś właśnie przebugować. O, teraz zobaczcie, tutaj sobie spadamy, spadamy się i teraz, słuchajcie, odpalamy sobie hoverboarda. Oj, czekajcie, jeszcze musimy troszkę bardziej spaść, zobaczcie, sp- teraz spadamy sobie, odpalamy hoverboarda i lecimy, słuchajcie, na te takie dziwne właśnie, na te takie dziwne kształty tutaj, co nie? I tutaj, słuchajcie, jakoś się go zdobywało. W każdym razie, moi drodzy, musicie sprawdzić to sami. Jedna teoria właśnie głosi, że trzeba po prostu dolecieć tamtego peta i go dotknąć, ale nie mam pojęcia, czy to jest prawda, słuchajcie, czy nie, bo to jest trochę dziwna teoria.
Jestem mogę ciekaw, słuchajcie, czy ona by się w ogóle sprawdziła. W każdym razie, moi drodzy, ogólnie jeżeli chodzi o to, co ja myślę o tym Hubert Cacie, to być może faktycznie sytuacja wygląda jak z Pokcatem, czyli po prostu jest pewne sekretne miejsce, gdzie po prostu trzeba się dostać i wtedy, słuchajcie, jakoś się go zdobywa. Słuchajcie, no naprawdę widziałem w- na filmach, że ludzie faktycznie mieli tego Hubert Cata jakoś i to wyglądało, słuchajcie, w miarę legitnie, w sensie, być może to był jakiś fotomontaż, ale wyglądało to, słuchajcie, w miarę legitnie. W każdym razie dajcie znać koniecznie, co wy o tym sądzicie, słuchajcie, według mnie być może jakoś się tego da zdobyć, słuchajcie, ale nie mam pojęcia jak. W każdym razie napiszcie w komentarzu, co wy, co wy o tym sądzicie, może faktycznie trzeba do- dotknąć, słuchajcie, tego peta w wodzie. W każdym razie to było tyle, elo, papa, słuchajcie, siema i pamiętajcie o konkursie na nowym kanale, także teraz kliknijcie po prostu link w opisie tutaj i wbijcie na nowy kanał, gdzie będzie, słuchajcie, Adopt, więc elo, cześć, papa, słuchajcie, i siema.